Cześć, witajcie, witam was w kolejnym odcinku z tej strony Jacob ini i tak, powracamy do normalności. Jest, wróciłem z tym kanałem, tak się cieszę, mam nadzieję, że wy też. Mam nadzieję, że ktoś ogląda ten film, tak. Jesteśmy już normalnie na kanale, mamy 150 za 35 dzień logowana, 150 fałdolców, elegancko 950. No i tak, musimy zrobić szkolenie rekruta. W poprzednim odcinku robiliśmy burzówkę, którą nam się udało zrobić, jako mi samemu. Teraz tak, ze schematów to mówiłem, że ulepszałem cykutę. Z plecaczka to mamy już same epickie brońki, więc bardzo dobrze. Bardzo dobrze zmierzamy. <clears throat> W dobrym kierunku. O. W dobrym kierunku zmierzamy do legendarnek. Tak. Jakbyście się dziwili, w ogóle dostałem tego upiora, bo za słaby trade, bo jedno takie i coś takiego, więc, ale po znajomości gościowi odpaliłem. <clears throat> Więc w sumie to tyle. Tak, i ulepszymy sobie formę, tak? Chyba tak. Tak i tarczę, no. Wskazówka. Już prawie ci się udało. Aha. Okej. Mamy 52 poziom, więc bardzo dobrze. I w sumie
Nie mam nic do ukrycia. A więc z tego mnie ulepiono.
tak to wygląda.
Daje do myślenia.
Ze sklepu to mamy...
Dobra, dalej.
Robimy w sumie misję. Szkolenie rekruta. Sprawdźmy, gdzie to jest. W strefach 15+. To bardzo źle. Ej, coś się zbugował ten. No i to tak porządnie się mapa zbugowała. No. O, dobra, już działa. No, miejmy nadzieję, że coś dam radę. Sprawdźmy, czy mamy kogoś znajomych. A w ogóle <clears throat> przyjmuję oczywiście od wszystkich zaproszenia. Nie widzę, o, ewentualnie tutaj mamy widza. Więc zaraz się widzimy już pewnie w misji.
Dobrze, także jesteśmy.
Dostępne jest dodatkowe wyzwanie. Przygotuj się na ważny alarm pogodowy.
No nie, epicki mini-boss. Jak ja go nienawidzę. To jest naprawdę nie wiem co. W ogóle jak coś to mam gardło chore, więc wiecie.
Mówisz serio?
Więc mogę robić cięcia i tak dalej, nie? Więc przepraszam. Za to w sumie też dlatego nie było filmów. Jakbyście chcieli wiedzieć, nie? Bo ratowanie wydaje mi się, że więcej osób ogląda niż ten film, który nagrałem dla Beki i wrzucę go na drugi kanał. Możecie się już domyślać, ale raczej ratowanie będzie pierwsze, no na pewno będzie pierwsze. Poniedziałkowa rutyna, tak jak zwykle. Ratowanko wbija. No właśnie. Poniedziałkowa rutyna. Ratowanko wbija. O dziwo udał mi się nawet ten. Wiecie o co chodzi, nie? Udało mi się nawet nieźle ten. No jakby to powiedzieć. Udało mi się. Kurde. A, zachować tą rutynę.
To co robimy?
W sensie, że zachować ten.
Szukamy sezonów za gwiezdnym horyzontem.
Wow, jestem zawsze chętny na maraton horyzontu, ale to ma być ten twój alarm pierwszego stopnia?
Zachować. No jak to się mówi? No codzienność, tak jakby.
Clark, Kapitan Clark jest tu w bazie i ja ją widziałam.
W sensie poniedziałek. W poniedziałek.
Znajdź te odcinki!
Dobra, nie w poniedziałek. To było we wtorek, tak pomyliłem dni. Znaczy nie pomyliłem, tylko nie miałem czasu, tak jakby.
Przyszła mi podziękować, nam podziękować za uratowanie życia.
Okej.
Tak jak w twoim fanfiku.
I tyle, no.
Nie ma prawa tego zobaczyć.
A tak to bardzo fajnie.
Nigdy.
Polecam.
Nie podkablowałbym innego fana.
W sensie, no wiecie o co chodzi, nie?
Mój duch dręczyłby twój ród przez całe wieki.
Dałem radę jeszcze nagrać ten film, ale później byłem chory, nie?
Czuję, że nie puszczę pary z ust.
Jeszcze twoje pra, pra, prawnuki zawodziłyby w rozpaczy, kim ona jest i czemu nie zostawi nas w spokoju.
No i nie mogłem nagrywać, no przepraszam was za to. I plącze mi się język, bo już jestem po jednym filmie, nie?
Ratuje
Takich jak ty nigdy dosyć.
I tak.
Usuń!
Jestem już po jednym filmie, więc wiecie o co chodzi, nie?
Spal wszystkie kopie, popiół zakop w ziemi, ziemię posyp solą, a potem zrzuć bombę!
Już mi się plącze język w sumie. Pyk. W końcu używam broni białej.
Jeszcze nie odnaleziono celu.
Oj, pierwszy raz chyba w tej serii, nie no, w pierwszym odcinku jeszcze używałem, jak nie wiedziałem o co chodzi. To jej używałem, jak nie było nic innego. No, to wtedy. O, 13 już typków zabitych. Jeszcze tylko 7 bronią białą. No w ogóle nie wiem, gdzie mam iść. Kurde. Pójdźmy tam do góry. Właśnie. Co wam jeszcze powiedzieć?
Możecie zostawić subskrypcję na moim kanale, tak. Specjal już niedługo. Specjal na 200 subów już niedługo. Tylko muszę go trochę zmodyfikować i parę rzeczy dodać. A tak to będzie elegancko, specjalek. No właśnie, więc polecam. No, będzie fajny specjal. Będzie... Co tam będzie? No, będzie dużo rzeczy. Jeszcze się zastanawiam nad konkursem z nagrodami, czy rzeczywiście będą te fałdolce. Bo naprawdę aktywność na kanale tak spadła. I no właśnie. Nie ma tak naprawdę aktywności na kanale. Musicie się wykazać. Tak, możecie napisać, czy nagrywać stream. No właśnie. Bo patrzcie, teraz spadają tylko suby.
Cel zlokalizowany. Gdy będziesz gotowy, postaw atlas na celu.
Rozumiem, że może nie lubicie Battlefielda, ale nie trzeba od razu odsubskrybowywać kanału może, co?
Pomyślmy.
No i teraz trzeba cię odbudowywać.
Świetnie. Dodaj Bluglut do atlasu. Gdy uznasz, że już cały, otwórz sterowanie
No nie! Nie niszcie tego, zombiczki. Ej, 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 bo wy mnie zaraz zniszczycie, no. No nie, nie, zostawcie mnie! No i... Super. Zombiaki mnie zabiły. No ale jestem dobry. Dobra, odwróć się. Już mi się nie chce, wiecie. Cofać się na start, gdzie jesteśmy tak daleko. No właśnie, więc sobie możemy obudować atlas. Mam dużo maców. <laughs> Nie, no nie mam dużo. Zapomniałem wziąć. Mądry jestem bardzo. Musimy pozbierać. No, macy. Tak, a poza tym... No... Poza tym będziemy musieli go bronić. Tego atlasu głupiego. I się powiedzie wtedy misja. Więc bardzo super. Siema. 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 No, ktoś się urodzi jeszcze? O, jesteś. Siema, siema. Witam was serdecznie na moim odcineczku. Witam, witam. Niska trwałość broni. Witam, witam, witam. O, kolega przyszedł. No i dzień dobry. Ktoś jeszcze? O, witam. O, i cegiełka, no i elegancko.
Jeszcze pozbieramy trochę materiałów. No i będziemy dodawać blue glut. Ile ja mam tego blue glutu? 2. To chyba jest cel startowy jest za 2, więc głupio trochę, ale ja będę mieć chyba dalej blue glutu, chyba, nie? O, i jeszcze mini boss tu będzie. No to świetnie. Mega po prostu. No. Tak. W ogóle teraz myślę, że za tydzień, już od nowego tygodnia będą się częściej filmy pojawiać. Tak myślę. Że będą to 3 tygodniowo. 3 tygodniowo chyba. Więc będzie fajnie. 3 albo nawet 4. Nie wiem, co ja wymyślę, ale najlepsze to było w Boże Narodzenie. Kurde, 5 filmów na dzień. Ja pierdzielę. To było dobre. No. To było fajnie. Chyba miałem za dużo czasu wtedy. Ojejku. Dobra, wystarczy nam te 400 coś. Mam gdzieś blisko bulglucik? Tak, tu mamy 2. To idę po nie, bo ja chcę później zostać z niczym, nie? Mhm. Kurde, co się dzieje? O Jezu. Dobra. Jeden blue glut.
Nie stać cię na więcej?
Jak dostał w powietrze. I drugi blue glucik. Dobra, zginął.
I nie wstawaj!
No właśnie, nie wstawaj. I tutaj. Dobra. Poszedł kolejny. Ktoś jeszcze chętny? Nikt? Nikt, to lecę do Atlasu. No właśnie. No musimy tu wybudować jeszcze pułapeczki. Pyk. Pułapki jak najbardziej. Mhm. Tu będzie takie będą schodki dla mnie. Tak, żeby zombiaczki tylko po nich nie wchodziły. Tak. I tu będzie tak. Tak. Tutaj trzeba dać pułapki, żeby się nadziewały zombiaczki. Co to jest za pułapka? Ścienna, tak? A nie, jednak nie. Ta jest sufitowa. To dajcie mi na sufit. No.
Mam nadzieję, że się będzie ten tam śmiesznie robiło. No. Tu nic nie daje. Tu też nic nie daje. Dajcie mi to. Otwórz sterowanie misjami, rozpoczęcie celu, a nie.
Wystarczy już bluglutu.
Jeden bluglut. Starczy już bluglutu.
Dasz sobie radę, dowódco.
Chyba blugluta. Blugluta. Boże, co ja gadam. Pi, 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 brum. Nie wiem, co ja powariowany jakiś. Siema, siema typie, siema. Ej, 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 ej. Ej, co ty tak blisko podchodzicie? To nie możecie tutaj podchodzić tak o, blisko, bo to dla was za blisko, nie?
Nic.
To dla was za blisko, nie no. No co wy robicie, co wy robicie?
No chodź,
Ej, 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 ej. Pa, pyk, pyk. No nie, dopuściłem ich do atlasu. Ale jestem głupi. Ktoś tu jest jeszcze? Nie. Mogę zniszczyć to?
Ratuj Atlas!
No! Kurde!
Słabo to wygląda. Do wszystkich Atlas jest atakowany.
Kurde! To ciężka ta misja, Boże.
Ratuj Atlas!
No nie!
Powrót z zagrobu. Atlas potrzebuje pomocy!
No nie, no, zostawcie ten atlas. Co wy takie? Świry. Dobra.
Trzymaj swoje martwe i zimne łapska od naszego lasera!
No weźcie się, ogarnijcie, zombiaczki.
Trzymaj swoje martwe i zimne łapska od naszego lasera!
No co to jest za napad?
Do wszystkich Atlas jest atakowany!
No! Jezus Maria, ja zginę tutaj od razu. Bo ja jestem za słaby na tą misję.
Do wszystkich Atlas jest atakowany!
No i będzie byle co z tego zabijania, kurde.
Wróciłam. Atlas został uszkodzony i wymaga naprawy.
Nie wkurzę.
Przygotuj się i uruchom Atlas, aby spróbować ponownie.
1 HP. Dobra. Jak ja mam ochronić atlas?
Trwa naprawa Atlasu.
Napraw.
Proszę czekać. Świetnie. Dodaj Blue Glut do Atlasu.
Otwórz sterowanie.
Gdy uznasz, że już czas, otwórz sterowanie misjami.
Rozpoczęcie celu? A. Dobra. To wiecie co? Ja mam inny pomysł. Jak my to teraz rozegramy? Trzeba to rozegrać trochę na wyższy poziom. Więc pyk, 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 pyk. I teraz pyk, pyk, pyk. No. Pyk.
Trzeba zniszczyć te schody, bo one są tu niepotrzebne. No. I postawić pułapki.
No dobra.
Marnuję tyle pułapek w ogóle. Zaraz mi zacznie brakować pułapek, nie? Jak macie jakąś pułapkę do oddania, to poproszę, nie? Bo nie mam pułapek. Tak jakby. No. Teraz trzeba się lepiej przygotować na tą misję. No właśnie, bo jesteśmy słabo przygotowani. Wyszło, że jesteśmy słabo przygotowani. Pyk, pyk. Ja nie mogę tu postawić? Czemu? Tak postawię. Tu będzie jeszcze coś takiego. Taka pułapka. Dobra. Co jest, wy już testerzy?
Dość tego.
Przyszliście testować? W sumie. Chodź tutaj. Słabe to. Kurde. Trzeba to będzie zrobić tak. Jeszcze tu zrobimy. Wiemy, że będą z tej nacierać na pewno. Ale nie tylko pewnie. Bo to normalne, że nie tylko z tej strony. Trzeba postawić dużo pułapek. Ja czuję już, ja słyszę już te zombiaczki. Gdzie wy jesteście? Z tej strony będą nacierać. Dobra. No to prosto. Że robimy coś takiego. Pyk, pyk. Taki podjazd dla nich, żeby mogli się zadomowić. A w sumie tutaj ich ten. Weźmiemy tak, o, zrobimy im. I no. I w sumie no, trzeba pułapek popostawiać.
Czyli tak, pyk, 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 pyk. Będzie tu i tu. Będzie tu, będzie tu. Będzie tu, będzie tu. Dobra, trochę to głupio postawiłem, ale dobra, podłogowa. Teraz która? Chyba ta. Dobra. Panel leczący, a to nie wiem, co on leczy, ale dobra. No.
Ach, odpada.
Nie mam drewna już. No. Nie tak, ja. Kurde. Nie z tego matca. Z tego matca musi być. No i będziemy za chwilę zaczynać, nie? Z czego ja muszę? Pustaki przy pułapkach 7. A tylko z pułapek, no dobra. No to chyba damy radę, nie? Damy radę chyba na chillu. No wątpię, ale dobra. Gdzie jest Atlas? Atlas jest... Gdzie jest Atlas? Tu gdzieś jest. No, to będzie taka ściana fajna i będą drzwi. No. Otwórz sterowanie, rozpoczęcie celu. Dobra, już mogę rozpocząć. Sobie tylko poczekamy chyba, aż to się ten. Dobra. I ulepszamy. Otwórz sterowanie, rozpoczęcie celu.
Wystarczy już bluglutu.
Dobra. 7 minut, 8 minut. Ja cię kręcę. Skąd oni nachodzą? Stąd?
Chyba nas lubią.
Co jest? Goście, nie mieliście tędy wchodzić.
Sam zacząłeś.
Jaki... Ale głupie, ale głupie. Nie mieliście tędy wchodzić, no. Ja to nie przewidziałem. A wy tędy wchodzicie. A, nie mogę budować nawet ammo. Kurde. Wiecie, gdzie ja mam teraz tą grę? Tak mnie wkurza. I irytuje teraz to ratowanie. Nie, nie, idź stąd. Idź stąd, patafianie.
Rozchodzę to.
No, no kurde.
Proszę was, weźcie mi pomóżcie z tą misją, bo nienawidzę jej.
Atlas potrzebuje pomocy!
No to sobie użyjcie pomocy może. Bo ja nie jestem chyba pod waszą pomocą. Kurde, znaleźli sobie mnie. No. W ogóle nie myślałem, że to będzie tak tragiczna misja.
Ratuj Atlas! Trzymaj swoje martwe i zimne łapska od naszego lasera!
No, nienawidzę tej gry normalnie. Ja powinienem sobie wyjąć ten złoty, nie? To ze złotym byłoby prosto. Prosto, nie? Prościej by było na pewno niż jest teraz. Okej. Ja sobie wyjmę już, bo i tak nie mam nic do stracenia. No może tym będę być. To powinno pomóc. No i tak już ginę. Ile ja mam jeszcze tu odrodzeń? No. Jedno. No to elo. To już ta misja już nie żyje normalnie. W tej misji. Jeszcze pewnie będzie to kilka rund normalnie. No pewnie.
Atlas potrzebuje pomocy!
Kurde. No patrzcie, jak ja ginę normalnie. Ginę. Ginę i nie żyję już, nie? Już nie żyję. Pano! Ciągle mi obrażenia zadaje. Nie. Dobra, rozwaliliście to gówno? O, przepraszam.
Atlas odnosi uszkodzenia! Do wszystkich Atlas jest atakowany!
Ratuj Atlas!
Wiesz, gdzie ja ten atlas mam?
Atlas potrzebuje pomocy!
Wydałem tu tyle rzeczy. I tak, nie, żaden zombiaczek nie. No jak ja mam tu ratować, kurde.
Trzymaj swoje martwe i zimne łapska od naszego lasera!
No, patrzcie, widzicie, jaki to jest laser gun? Normalnie, bez ten.
Pochwal się kolegom.
No, widzicie? To się nie da żyć. Od razu, no to jest taki laser gun. Wchodzisz i już nie żyjesz.
Ratuj Atlas!
No i super.
Atlas został uszkodzony i wymaga naprawy. Przygotuj się i uruchom Atlas, aby spróbować ponownie.
Nie będę próbować ponownie, no normalnie. No! Nie no, to nie ta gra nie ma sensu. Wiecie, jak jesteście dobrzy w ratowanie, albo chcecie ze mną zagrać i przejść tą misję, to polecam się zgłosić w sekcji komentarzy. I tam możecie sobie, wiecie, tam możecie sobie na przykład, no.
Trwa naprawa Atlasu. Proszę czekać. Świetnie. Dodaj Blue Glut do Atlasu. Gdy uznasz, że już czas, otwórz sterowanie misjami.
No i jeśli chcecie, no to napiszcie.
Mówisz serio?
To jest mój bruglut. No więc dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobał, nie? Patrz, już nawet edytować nie mogę. No, więc mam nadzieję, że wam się odcinek podobał.
Wystarczy już Blue Glutu.
I sprawdzimy sobie, skąd będą szli.
O, stąd to mamy dużo pułapek, ale wątpię, że chcę to dalej nagrywać i męczyć.
Ruszaj się!
No, więc tak naprawdę mam tu gdzieś. Więc sprawdźmy tylko, żeby się pułapki zrobiły. No, pułapki już się zrobiły dawno. No przecież. Gdzie oni idą? I ja wam rampę zrobiłem. Chłopaki. Dobra, dzięki za oglądanie i papa. Już nie wytrzymię z tą gierką.